Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszną kulę serową, którą przygotowałam w kształcie leśnego jeżyka oraz szyszek. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba. Myślę, że nada się na każdą imprezę i okazję jesienno-zimową i na pewno bardzo spodoba się dzieciom. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Do miski wrzucam czterysta pięćdziesiąt gramów serka śmietankowego typu Philadelphia. Oczywiście jak najbardziej porcję możecie sobie zmniejszyć lub zwiększyć w zależności od Waszych potrzeb. Do serka śmietankowego dodaję około dwieście gramów startego cheddaru. Dodam ze trzy łyżki śmietany. Śmietana u mnie trzydzieści procent. Ser delikatnie zakwaszę, dodając łyżeczkę octu winnego. To jest ocet z czerwonych winogron. Możecie go zastąpić sokiem z cytryny. I mój ser przyprawiam ulubionymi przyprawami. Dodam tak mniej więcej łyżeczkę suszonej pietruszki, tak około pół łyżeczki czerwonej słodkiej papryki, pieprz kajeński do smaku, tak z jedną czwartą łyżeczki suszonego tymianku. Ponadto dodam soli do smaku, pieprz do smaku, sól czosnkową, sól selerową. Jeżeli nie macie soli selerowej, jak najbardziej możecie ją ominąć. Oraz tak niecałą łyżeczkę sproszkowanej cebuli. Całość bardzo dobrze wymieszam. I tak jak wspomniałam, ilość składników dopasujcie do swoich potrzeb, a ilość przypraw do smaku. I tak całość bardzo dobrze wymieszam. Następnie moją miskę przykryję folią i wstawię do lodówki na około dwie godziny. Moja mikstura musi dobrze się schłodzić. Tą miksturę w ogóle możecie przygotować na kilka dni wcześniej, ona się bardzo dobrze przechowuje. Szczególnie jeżeli używacie suszonych przypraw. Wtedy nie ma obawy, że cokolwiek się nam tutaj zepsuje. Jest to o tyle fajne, że możecie przygotować taki ser na kilka dni wcześniej.
I dosłownie już przed przyjściem gości udekorować. Ok, moje składniki są fantastycznie wymieszane. Ja jeszcze ser spróbuję. Mmm, rewelacja. Ok, ja odkładam moją miksturę do lodówki. I tak po mniej więcej dwóch godzinach wyjęłam mój ser z lodówki. On zrobił się już taki bardziej zwarty. Na desce rozkładam folię spożywczą i wykładam na nią przygotowany wcześniej ser. Ja odłożę sobie małą część sera na zrobienie szyszek. Spróbowałam jeszcze raz tej serowej masy i uwierzcie mi, jest naprawdę pyszna. Ok, mój ser zawijam w folię. I tak zawinięty w folii układam w wybrany kształt. Najpierw formuję taką mniej więcej kulkę, którą mocno ścisnę, a następnie uformuję z niej kształt migdała. Następnie mój ser w folii kładę na papierze do pieczenia i wycinam mniej więcej taki kształt, jak ma w tej chwili ser. Jeżeli chcecie, to jak najbardziej możecie ten ser ułożyć bezpośrednio na desce. Ser odwijam z folii. Tutaj jeszcze możecie go sobie uformować. Układam ser na papierze, a następnie na desce. Tutaj jeszcze łopatką możecie mu dodać odpowiedni kształt i wyrównać wszelkie nierówności.
Ser układamy w kształcie migdała. Jak widzicie, jeżeli położycie ser na papierze do pieczenia, łatwiej jest go przesuwać i zmieniać jego pozycję na desce. Myślę, że jest to bardziej wygodne. Ok, następnie szpatułką oddzielę sobie tak mniej więcej, gdzie zaczynać się będzie jego ryjek. I od tego momentu zaczynam układać na nim migdały, tworząc małe kolce. Aby jeżykowi dodać lepszej tekstury, możecie na zmianę użyć migdałów oraz włoskich orzechów. I tak oto prawie mój jeżyk jest już gotowy. Oczywiście potrzebować będzie oczka. Ja je zrobię z dwóch ziaren ziela angielskiego. One są na tyle spore, że na pewno ich nikt przez przypadek nie połknie. A nosek zrobię mu z żurawiny. I tak oto prezentuje się mój serowy jeżyk. Myślę, że będzie fantastyczną ozdobą waszego stołu. Rewelacyjny dodatek do deski serów. Na pewno bardzo spodoba się dzieciom i dorosłym też. Mam nadzieję, że i Wam ten przepis się spodobał i że chętnie z niego skorzystacie. Ja Wam życzę smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa! Aby zrobić serową szyszkę, łyżkę serka, tak jak poprzednio owinęłam folią spożywczą i układam kształt takiego jajka zwężającego się ku górze. Następnie odwijam z folii i delikatnie układam na kawałku papieru. I tym razem migdały wbijam w ser w odwrotnym kierunku niż robiłam to w przypadku jeżyka.
Wbijam je również na zakładkę, tak aby nachodziły na siebie. I w ten oto sposób prezentuje się szyszka.